Earned the wizards a carriage ride to Havendir, where the good king awaited them at the end of their journey. And just as they reached the city gates, the first snowflake fell.
Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Dzemorr. My gramy dalej w Magickę i z nami nadal jest Krzysiu. Krzysiu.
Witam wszystkich.
Bardzo ładnie, Krzysiu, przedstawiłeś. My idziemy dalej, ja już znowu zmieniłem postać ze Space Marina, ponieważ nie odpowiadał mi on za bardzo i nie mogłem leczyć mojego towarzysza. Krzysiu, jak widzimy, biega. Tu mam jakieś konie, można je zabić? Ej, co ja mam?
Idę go.
Ej, <laughs> mi został ten karabin po tym Space Marinie. <laughs>
<laughs> Ej, oddawaj mi mój karabin.
Ja chcę konika, to zwykły koń.
Dziabnę go.
A ja się dałem na konia.
Pa.
Patrz. Ej, ten koń wygląda jak z Lego, nie? A właśnie. <laughs> Ale centralnie, zostaw mi ten karabin, patrz.
Ej, patrz. Ja się zbuntowałem.
Zostaw mi ten karabin po Space Marine.
Bunt.
Nie, to ja się zbuntowałem. To ja się zbuntowałem. Kurwi bąki. A czekaj, a tego? A tych u góry nie można zabić.
Czekaj, bo...
Czekaj, ktoś mnie zaprasza do gry. Nie, nie będę grał z tobą w Call of Duty Modern Warfare 3.
Ha, mnie też zaprasza ten. On zawsze mi spamuje.
Którego nie mam.
<laughs>
O, o. O nie, to na nas? Przez ten twój bunt.
Hello Haven. On farmerr oder gute dag.
Bunt. Dawaj go.
Czekaj.
Pal się. Zostało coś po nim?
Widzę.
Jakiś topór. Otrzymujesz topór kapitana. Chodź tutaj.
Dobra, idę.
Ej, nie, nie, chodź na dół, chodź na dół. Nie chcę mieć toporu.
Dawaj mi mój bolter.
Chodź na dół. O.
Ale to trzeba iść do góry tam, do tego pokoiku. Gdzie jest ten bolter?
Dobra, ale mi został... Mam topór. A chcę mieć mój karabin.
O, jest mój bolter.
To jest mój...
Yeah. Mam bolter.
No dawaj mi ten karabin.
<laughs> Ale nie chcę tego. No dobra, masz. Bierz sobie mój bolter.
To jest...
On jest większy od ciebie.
Nie no, w mojej ręce, patrz, w mojej ręce wygląda normalnie.
Bo ty masz bo ja ci dałem mniejszą wersję.
Tak.
Żeby ci nie było smutno.
Mini, co?
<laughs>
Dobrze, więc pilnik.
Ktoś śpi.
Trzeba być cicho teraz.
Jeb, nalot. Napalm strike on your house.
Nalot bombowy. Szybko.
Napalm strike on your house is coming. Czekaj, ja chcę... Nie ma czasu na sen. A ja chcę czas na sen.
Ej, nie mogę tego zniszczyć. Weź to rozstrzelaj czy coś. O.
Debil. No czekaj, a może trzeba iść na dół?
<laughs> Wejdź na dół.
Nie. Rozpada się w oczach. Może podpalimy to?
O, czekaj, tu coś jest chyba, nie. O, wziąłem jakiś shield stuff.
Tak, kostur ochronny. Lepiej.
Dobra, idziemy.
Czekaj, zbadaj. To miasto naprawdę rozpada się w oczach. Coś ty zrobił?
<laughs> Nie wiem. Co się stało?
O mój Boże, zabili żółtego.
Ej, <laughs> chyba wypadliśmy za tekstury gry. Tak mi się przynajmniej wydaje.
<laughs> Jak w kodzie dwójce. Też się tak dało.
<laughs> No nie.
Co? Od początku, dobra.
No dobra.
Tylko to przejdziemy tam. Bez buntów. Ty zostaw se swoją dzidę bojową.
Ta.
I chodźmy.
A, S, F i jedziemy.
Patrz, jeszcze się pewnie dogonię.
Ah, Panader here. Biped Portender. Amira.
Dobra. No F. I tak się doganiałem.
Parza.
A teraz ja nie dojdę i tylko ty sobie porozmawiasz z kapitanem.
Ho. Hello Havinder.
Ja go zabiję zaraz.
Dobra.
Czekaj. Myśl, chcesz od niego ten... O lol?
Ho.
Patrz.
Nie, nie chcę.
Hello.
A masz. <laughs>
Hehe. Prawie jak zombiaki w Black Opsie dwójce. Jak się gra zombiakiem. Dobra.
Dobra, biorę sobie tarczę.
Zbadaj. To miasto naprawdę... Czekaj, tu jest ta beczka, odsuń się. Czy... O jest, użyj. Podnieś. Autotarcza.
Jak stąd wyjść?
Nie wiem.
Jak znowu tam pójdę, to pewnie spadnę w tekstury. A tu nie można nigdzie iść?
Kamień?
O.
Lód! Woda!
A i tu chyba coś jest.
No, debile z nas.
No, <laughs> no, ty się tu bawisz wodą, to a tu wystarczyło iść w bok.
<laughs> Gdzie?
Nie słyszę, co ten koleś mówi, słyszę tylko.
Ja usłyszałem tylko, że mamy iść do komnaty królewskiej.
Ty, no czekaj na mnie.
Miasto jest oblężone. Dlaczego ja to zrobiłem na siebie? A, padłem. Źle zrobiłem, zły klawisz. Weź odratuj szybko. Podpal się trochę. No, podpal się trochę i odratuj.
Czekaj, bo ja tu teraz walczę, nie widzisz?
To daj F, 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 F i ten, shift i prawy. Odsuń się.
Walczę, pa. Dzięki.
O, wyzwól się. Debile. No znowu.
O fuck, ten z bombami mi wybucha na twarzy.
No ty jesteś Space Marinem, to co się boisz? No debil.
No i znowu mnie podpaliłeś.
No życie, ty mnie poraziłeś prądem.
Wow, chyba coś rozwaliłem. Huhu.
O shit. Padłem.
<laughs>
Nie zdążyłem tego się uleczyć.
Pa, teraz go ciacham z miecza. Gin.
Dobrze, więc... Vlad? Czy to nie Vlad? Vlad!
He say, not.
Przebrał się.
Vlad nas zdradził.
What? Ale zdrajca. Zabić babcię.
A ma. Dobra, idziemy dalej.
Vlad to zdrajca? Ja nie postawiłbym na niego.
Tak, on nas zdradza z tego co pamiętam.
Ale spoiler. Padłem.
Trudno nie zauważyć.
<laughs> Zrobię sobie zbroję życia. A ciekawe, czy się da połączyć zbroję życia ze zbroją kamienia. Na przykład W, W, D, D, E.
Życie... Da się.
Nie.
Wolę kamienną co zrobiłem razem z życiem. Zrób se tak. 2 razy W, 2 razy D i E. I masz życie.
No i mi nie wyszło.
Co on tam gada? Zaraz go rozwalę.
Jakieś... No dlaczego ja znowu zrobiłem ogień na siebie, no?
A ma.
Dobra.
Gdzie teraz?
Nie wiem, ale ja bym otworzył zamknięty. No to je otwórzmy.
It's...
Ja bym je tak otworzył.
Chyba trzeba iść w dół.
Nie, ja bym je tak otworzył, wiesz? Patrz. To zaczekaj.
<laughs>
Dobra.
A, tu będziemy się teraz...
No, dobrze myślałeś. O, kapitan.
Zabierz mu tą pałkę, szybko.
O, o.
O, o. The trap!
Dobra, uciekaj, uciekaj, albo polej się wodą.
Idę im tam pomóc na drugą stronę.
A, nie to, nie ten klawisz. Co? Weź, ulecz szybko.
I.
Następny z pałką. Uwaga, zamrożenie. Jep. Nie zamrożenie. Co? A, nie tu. Dobra, jest. Jep. <laughs> Uciekłem przed spaleniem. Dobił mnie pałą. No. Odratujesz mnie szybko, czy?
Postaram się. Muszę uciekać.
Tak, dawaj im życie. To teraz, no dawaj. Dobra. The fuck? Co się stało? Aha, twoje wybuchło. Dobra, weź, ocal mnie szybko. Znaczy, uratuj. To ich leczy, czy mi się tak tylko wydaje?
A. Ej, oni we mnie... O, sam się rozwali.
Dobra. Ocaliliśmy plac. O nie, to wybuchnie. Aha. To nie jest ten główny profesor. A nie, uczeń.
A, pamiętam tego maga. Będzie z nim walka teraz.
Wow, shit. Ja, co się dzieje? O!
Ja postaram się go z kamyków bić, a ty uciekaj. O kurde, on za tobą biegnie.
A, wiem. Miałem mało życia. Prawie jak w lolu. To ja będę biegał w kółko, a ty oraj.
Ja próbuję tego maga tu, o.
No co ty robisz, ty debilu?
Bij też tego maga, bo on się leczy.
Mójka...
Kamyka go bij. Albo ja go będę bił z kamyka.
A! A dlaczego mnie? Zabił mnie. Zabił mnie. Dobra, zabij go. No jeszcze. Dobra, to weź mnie uratuj. Weź mnie uratuj. Dziękuję.
<laughs>
Debil.
Weź se, mówię ci, zrób se te tarcze.
Spokojnie. Na razie idziemy. Jak będzie potrzebne, to ją zrobię. A płomienna tarcza?
Pamiętam, że tutaj w sali tronowej będzie dwóch magów i będziemy musieli ich bić.
Mi się wydaje, że lodowa tarcza będzie lepsza. O. Mam lodową tarczę. Dobrze.
On teraz po francusku gadał?
Niszczyciel miast. Ja chyba. O! O, kombajn!
Co oni zrobili?
Wjechali kombajnem do miasta.
<laughs>
Co? Już padłem? Przecież miałem zbroję.
Już.
Dawaj.
Czekaj, bo się tu klepię z nimi.
Wiem. Padam jak szmata i tak chyba <laughs> zostanie do końca gry. O, tuż, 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 tuż. Jep. Ja się trochę uleczę. Ochlap się wodą jak możesz. Ochlap się wodą. Ochlap się wodą.
Czekaj, bo ja... Bum.
Fajnie.
Że się... <laughs> Że się sam...
Zły klawisz jak zwykle.
Ej, wejdź w to. To trzeba zniszczyć.
Co? No to chyba nie tak. Teraz się moim zdaniem kamyczkiem. Jak się rzuca kamyczek?
<laughs> O, właśnie se odbił się kamyk mi. Chyba trzeba iść tu.
Ta? Może dobrze myślisz. Dobra, chlapu, chlapu. A my dalej lecimy na Szczecin, nie?
Zrób se tą tarczę, bo cię zatłukę.
A to ja zrobię prądową tarczę teraz. No i tak, zrób sobie tarczę, a żyć... No debilu!
<laughs>
No czekaj!
Trzeba iść tu.
Aha, bo te tarcze się zużywają. A, D...
<laughs> A, D i chuj. Idziemy.
Dokładnie.
No czekaj, bo ja nie widzę teraz, gdzie idę.
Chyba się spalił.
Dobra. No to ochlap to wodą. Następne. Ochlap się wodą.
O nie.
Dobra.
Space Marine z mieczem.
No. Ale oni tam mieli miecz, więc wiesz. Nie tu. Tutaj.
Śniegiem na pewno ugasisz.
Zamrożę.
<laughs>
Zamrożę ogień. No ale śnieg się powinien zmieniać właśnie w wodę, nie?
Ej. On nas zdradził.
Ta? To jest tego.
Musiał zginąć.
To jest pomocnik Vlada. Nie giniesz, mata. O, punkt kontrolny. Ty też nas zdradziłeś. O, shit.
Uważaj na tych z dyniami.
Dobra. To wal w tego z dynią.
Wow.
Czekaj. O, to ich będę leczył.
O, o.
Hehehe. Teraz z nimi walcz. Odsuń się.
Gin, gin. No przestań mnie lać tą wodą. Ja się gasza, ty.
Mogę cię jeszcze powietrzem uorać. O, chodź tam. Czekaj, ja się pierwszy wbiję z ogniem.
Po co?
Dobra.
No i znowu mnie podpalił, no.
No mówię, że się wbiję z ogniem. Ty trochę lekki bóg tu widziałem.
Gdzieś ty po raz. A, gin. O. Ginęli.
Ja wolę być tam lekko polany wodą, bo to za dużego damage'a nie zadaje. Czekaj. S, D, W, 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 D, E. Na siebie. O, punkt kontrolny. Ja go uruchomię. I idziemy dalej.
A crack road or a back raising door. And if wasn't enough, the bada badarin.
Jak w rękach orków.
I tak wiem, że nas zdradziłeś.
<laughs> Zapomnieli zabrać taran.
<laughs>
Obrońcy miasta, zapomnieliśmy zabrać taran. Po co nam taran?
O.
Podpaliłeś pomocników. Akurat ich tu trzeba zostawić, wiesz, bo oni się przydadzą.
Macie.
No i teraz mnie zabijesz.
Oni i tak dużo nie robią.
Ale wiesz, zawsze coś. Ej, biały ork, prawie jak z tego. O! Chyba będzie jeb. I było jebdup. Padłem? Nie wiem jak, ale padłem.
A.
W, D, D, W, E. Na siebie. Ja jebiczuk. O, to mi się udało. Tak, R, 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 R. Zamrożeni. Ty też trochę. Dobra. A, S, A, S.
Ej, musimy tam iść, bo do środka, bo oni tu będą cały czas iść.
Dobra.
Tu teraz będzie walka z tymi dwoma magami, więc...
Dobra.
Jak coś, to używaj cały czas tego shielda wokół.
No. Tego Shift plus E?
Mhm.
Może.
Pamiętam, to oni się tu będą leczyć jak powaleni.
Śmieszny ten język. Ja jebczung. Ale oni mają maszynę.
Aha, najpierw będziemy musieli się bić. No, to są ci magowie. Ej, nie stój mi, nie stój mi. Wal z nich w tego kamienia. Ej, wal mi tarczę, ja będę w nich bił. No dawaj co chwilę mi te tarcze. Wal ją co chwilę. A ja będę w nich strzelał.
Debile. Wybuchają sami siebie.
No co jest, ej? Ale ja muszę być w tarczy.
Czy mi się wydaje, czy ten kamień się odbija od naszej tarczy?
Nie wiem.
Chyba ta. Nie możesz. Nie zamykaj mnie w tarczy.
To zostań za tarczą i wychodź tylko jak ten.
Nie.
No to czekaj.
No nie mogę, bo mnie blokujesz.
No teraz wyjdź. I teraz przejdź se koło tarczy i walnij ich.
Czekaj, nie wal tarczy teraz. No co jest? Dostał przecież.
Tarcza.
Nie, nie wal już tarczy. Bo ten już pada prawie. Z kamienia go bij.
Dobra, jak będę tam przesuwał obok ściany.
Ten jeden już prawie zginął. Dobra, zginął.
Dobra, ja go tu...
Kamienia im. Przesuń się, przesuń się.
Dobra. Następny mag.
O, idzie. Uciekaj, ty se dawaj tarczę i uciekaj.
I trzeba ich pokonać w jakimś tam czasie. Nie chcecie... Ten, nie? Dobra, to ja tak będę bardziej...
Przesuń się.
Chyba król nam zginie.
Co się stało?
Wydaje mi się, że jeden musi zająć się magami, a jeden musi zniszczyć tą maszynę. Tak, tu jest ten ork.
Możliwe, czekaj.
Dobra, to ty się zajmij tymi magami.
Mhm.
A ja tu pójdę tą maszynę trochę.
Postaram się.
Bo...
Możliwe. Bo już nie pamiętam, co tu się działo dokładnie.
Wow, to będzie chyba dłuższy odcinek. Albo go podzielę jakoś. Bo <laughs> piździec minut już mam naliczone. Dobra, to grajmy tak ten, a wiesz. A potem się będzie dzielić jakoś. Ja to będę dzielił jakoś po 15 minut czy po 20. Nie, go się nie da. Go się nie da tej maszyny się zniszczyć. A, dobra. Dobra, ja już to uniszczę. Niszczę tą maszynę. Jest.
Dobrze. Co się dzieje?
<laughs>
O, i teraz będziemy walczyć przeciw temu dużemu magu i tym dwóm małym, więc teraz cały czas tarczę używaj.
Szybciej. Czego tarczy?
Tak, cały czas tarczę wal. Najpierw tych małych rozwalmy.
Nie padłem. Dobra.
Używaj tarczy.
O, co się stało?
Ty uciekaj, bo oni na razie we mnie strzelają.
Wow. O, no. No. Jeź, zapomniałem trzymać tego. Musisz uciekać. Albo przynajmniej mnie odrodzić. A jestem odrodzony. Co się stało?
Ten jeden już pada prawie.
Odsuń się.
Zabij go, zabij go.
Dobra. Palę się. Skończyłem. Aha. <laughs> This is Sparta.
Wow, dostałem osiągnięcie
<laughs>
Det var Oders back a trollman.
król na ratunek.
Ja też.
<laughs>
Wisakun Khan era mer blodja man dedere. Hera null utsafara back attack. Captain, prepare the crammer. We spatsin for Frostfjord. We spatsin for Krieg!
Ruszamy na wojnę.
Mi się wydaje, że to jest jakiś nordycki język, bo ta gra jest w ogóle taka na nordyckich tych... robiona na nordyckich mitach, więc...
Ogólnie to nam się udało. No.
Havindr kontratakuje.
Havindir was in flames, but the siege had been broken and the human army prepared their
My lecimy dalej, nie? Ja to mówię, będę dzielił jakoś.
Wydaje mi
counterattack.
Będę się starał.
się, że teraz możemy skończyć i wybrać inne postacie i zacząć następny odcinek.
As the sun rose, there stood thousands, or well, hundreds, or certainly at least 50 stalwart men.
To czekaj. To zakończę, ale to po tym. Po intrze do następnego.
Recent team-building exercises had kept them on their toes, and now they were ready to defeat the fearsome warlord Khan.
Więc co? Komentujcie, oceniajcie i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!
Do zobaczenia.